Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultacje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Narcyz ma wiele osobowości. Narcyz ma wiele osobowości. Posiada wiele kombinacji cech, które tworzą jego charakterystyczne postacie, charakterystyczne osobowości. Narcyz posiada wiele charakterystycznych sposobów myślenia, odczuwania i zachowania. Jest to zależne od środowiska, otoczenia. Jest to zależne od sytuacji i ludzi, wokół których narcyz się znajduje. Kiedy narcyz poszukuje paliwa, kiedy poszukuje zasilania, wtedy zauważysz osobowość, maskę, która jest bardziej drapieżna. Wtedy narcyz czegoś szuka. Wtedy narcyz stara się kogoś zwabić, stara się kogoś upolować i wykorzystać. Narcyz poszukuje kogoś, kto będzie podatny na jego manipulacje. Narcyz poszukuje kogoś, kto uwierzy w jego podstęp. Poszukuje kogoś, kto uwierzy w jego fałszywą tożsamość, w jego iluzję, w jego złudne wyobrażenie o nim samym, które prezentuje światu. Gdy narcyz znajdzie osobę, która w to uwierzy, która będzie podatna na jego sztuczki, wtedy narcyz ma już źródło zasilania, ma już swoją stację paliw, może się wtedy pożywiać, może czerpać od takiej osoby energię. Wtedy narcyz może już uzyskać niemalże wszystko, czego potrzebuje, bo źródło zasilania mu to zapewni. Ta drapieżna osobowość narcyza ukształtowała, przejęła zestaw cech od ludzi, które narcyz uważa za atrakcyjne i pożądane.
To mogli, mogą być ludzie obecni w życiu narcyza. To mogły być osoby, które widział w telewizji, w filmie, serialu, o których czytał w książce. Wszystkie cechy, taktyka, strategia, którą narcyz przejął, skopiował, nauczył się od tych osób, od aktorów, bohaterów. Później staje się to częścią narcyza. Narcyz przypisuje sobie te cechy, przypisuje sobie pomysły, sposób myślenia, zachowania, taktykę i strategię, które widział u innych. Wybiórczo z nich korzysta, tak jakby były jego własnymi. Wtedy narcyz może być bardziej skuteczny. Wtedy narcyz może być bardziej efektywny i może osiągać swoje cele. Narcyz ma dostęp do wielu tożsamości. Kiedy tylko ich potrzebuje użyć, kiedy potrzebuje je wykorzystać, może zmienić się z jednej osoby w drugą. Może zmienić swoją tożsamość w jednej chwili. Kiedy narcyz zmienia osobowości, nie tylko zachowuje się tak, jakby naprawdę był tą osobą, ale naprawdę wierzy w to, że ta osobowość to on, to narcyz. Narcyz naprawdę wierzy w to, że jakąkolwiek osobowość wybiera w danym momencie, w danej chwili, to jest to osoba, którą jest faktycznie. Dlatego właśnie wydaje się to takie wiarygodne dla innych. Dlatego też wydaje się to takie wiarygodne dla ciebie. Zacząłeś wierzyć w to, że osobowość, którą narcyz ci pokazuje, którą odgrywał na samym początku, jest tym, kim jest naprawdę. Kiedy tylko narcyz powraca ze zestawem cech powiązanych z daną osobowością, możesz zaczynać myśleć, że narcyz się zmienia. Wtedy możesz znowu mieć nadzieję. Ale to nie jest prawdziwe. To nie jest tym, czym byś chciał, by było.
Narcyz nie jest taki naprawdę. Narcyz może zmienić osobowość z jednej na inną w każdej chwili, w dowolnym momencie, kiedy tylko narcyz tego potrzebuje, kiedy tylko jest to dla niego przydatne. Narcyz używa różnych osobowości, różnych masek, by pozyskać źródła zasilania. Narcyz może być kimkolwiek tylko chcesz, by był. Jeśli chcesz, by był miły i uprzejmy, żeby dbał o ciebie. Jeśli chcesz, by był namiętny, to w jednej chwili może się taki stać. Może wgrać zestaw cech odpowiedni dla danej osobowości. Zestaw cech, których nauczył się od innych ludzi, pozyskał je z filmów czy książek. Pozyskał je, ponieważ uznał je za atrakcyjne. Uznał je za coś, co mu się przyda. Narcyz pozyskał cechy dla swoich osobowości od ludzi, których uznał za wrażliwych, współczujących i troskliwych. Później narcyz prezentuje ci właśnie te cechy, ale taki naprawdę nie jest. Odgrywa tylko pewną rolę. Na określony czas stał się kimś innym. To nie jest rzeczywistość. To nie dzieje się naprawdę. Czasami narcyz może tylko używać mirroringu, może używać techniki manipulacji, która odbija, odzwierciedla twoje cechy tożsamości, twoje cechy osobowości, twoje zachowania, twoje zainteresowania, pasje, to co lubisz. Myślisz, że jesteś z kimś, kto jest taki miły, uprzejmy, troskliwy, z kimś, kto ma wiele pasji, zainteresowań, wiele wspólnego z tobą, wydawałoby się, ale tak naprawdę jesteś z kimś, kto ma wiele lat praktyki, wiele lat doświadczeń w zwodzeniu, w manipulowaniu, w wykorzystywaniu i oszukiwaniu ludzi.
Narcyz nauczył się odgrywać różne role, odgrywać różne osobowości. Nauczył się zmieniać to, kim jest w zależności od potrzeb. Nauczył się tego dzięki obserwacji ludzi. Nauczył się tego dzięki obserwacji sytuacji. Nauczył się tego dzięki oglądaniu filmów, seriali, dzięki czytaniu książek. Narcyz zauważa coś, dostrzega coś interesującego w danej osobie i zapamiętuje, zapisuje to jako coś istotnego, jako coś ważnego, mającego znaczenie. Narcyz zapamiętuje to jako coś, co może być przydatne dla niego w przyszłości. Jeśli narcyz chce stać się kimś, kto jest miły, troskliwy, namiętny, to będzie obserwować osoby, aktorów, którzy właśnie tacy są. Narcyz będzie analizował, studiował i kopiował ich zachowania, ich wyrazy twarzy, ich mimikę, ich mikroekspresję. Narcyz będzie analizował ich sposób mówienia, zasób słownictwa, barwę, intonację głosu, spojrzenia. Będzie analizował i zapamiętywał ich charakterystyczne cechy, ich język ciała. Narcyz będzie zapamiętywał ich język i wtedy przypisze sobie te cechy do własnej osobowości. Zrobi to dla określonego celu. Zrobi to, by cię zwabić, by cię uwieść, by cię usidlić. Zrobi to, byś zrobił to, czego dokładnie od ciebie oczekuje. Narcyz analizuje cechy osób, które są troskliwe, uprzejme, namiętne i później odgrywa tą rolę z tobą. Odgrywa rolę z tobą, tak jakbyś uczestniczył w jego filmie, w filmie, którego narcyz jest reżyserem, scenarzystą, producentem i głównym aktorem.
Narcyz ma dostęp do tej tożsamości w każdej chwili, kiedy tylko jej potrzebuje. Może się przełączać pomiędzy różnymi osobowościami, pomiędzy różnymi maskami, w zależności od potrzeb. Może się przełączać w każdej chwili. Być może zauważyłeś czasem sytuacje, w których narcyz zmieniał swoje osobowości, zmieniał swoją tożsamość w otoczeniu określonych ludzi lub w określonych sytuacjach. Może to nawet dotyczyć sposobu akcentowania w rozmowie telefonicznej czy zasobu słownictwa, w zależności od tego, z jaką osobą rozmawia. Narcyz może tak robić, nawet nie posiadając żadnego zamierzonego celu, żadnych intencji. Może tak robić przypadkowo. Narcyz po prostu się zmienia. Zmienia się i staje się kimś kompletnie innym w jednej chwili od pstryknięcia palcami. Narcyz nie ma ustalonej tożsamości. Nie ma zdefiniowanej tożsamości. Narcyz nie wie, kim jest. Narcyz nie jest prawdziwym człowiekiem. Nie ma swojej osobowości. Nie ma swojej tożsamości. Nie ma własnych cech, które tworzyłyby indywidualną jednostkę. Narcyz nie jest wyjątkowy, nie jest oryginalny, nie jest autentyczny. Narcyza nic nie ogranicza, by stać się kimś innym. Narcyz nigdy nie widział potrzeby, by zachować swoją prawdziwą tożsamość. Było tak, ponieważ narcyz zawsze uważał, że jest nieodpowiedni. Dlatego też porzucił to, kim był naprawdę, by być kimkolwiek innym, by być kimkolwiek innym dla ciebie, by być tym, kim ktoś chce, by był.
Jeśli narcyz chce cię kontrolować, to będzie starał się ciebie oszukać. Zrobi to, zmieniając osobowość, zmieniając maskę na taką, jaką chcesz zobaczyć. Narcyz stanie się taki, jakim chcesz, by był. Może stać się kimś, kto jest miły, uprzejmy, troskliwy, ale to nie oznacza, że taki jest. To niestety nie oznacza, że mu zależy. To nie oznacza, że go obchodzisz. To nie oznacza, że narcyz cię kocha, ponieważ narcyz jest niezdolny do miłości. Gdy narcyz udaje, że cię kocha, po prostu odgrywa wtedy określoną rolę. Przyjął określone cechy i odgrywa określony scenariusz. Narcyz nie jest taki naprawdę. Po prostu pokazuje ci to, co chcesz zobaczyć. Narcyz pokazuje ci osobowość, pokazuje ci maskę, która według niego jest najlepsza do tego, by utrzymać cię pod jego kontrolą. To nie jest prawdziwe. Nie ma prawdziwych emocji. Nie istnieją. Narcyz odgrywa, imituje warunki takie, jak gdyby to działo się naprawdę. Tak jak aktor w filmie. Narcyz posiada ograniczenia. Posiada pewne limity tego, co może ci pokazać. To, co odgrywa, jest bardzo powierzchowne, płytkie. Nie jest w stanie pokazać ci niczego głębszego. Nie może pokazać ci niczego głębszego. Nie może utrzymać tej iluzji nie wiadomo jak długo, ponieważ to nie jest prawdziwe. Pod tym, co narcyz odgrywa, nie kryje się nic głębszego. To tylko okładka książki. Książki, która jest pusta w środku, nie ma treści. Tylko wygląda, że jest to prawdziwe. Dopóki nie przyjrzysz się temu uważniej, dopóki nie przyjrzysz się temu z bliska.
Osobowość, którą narcyz odgrywał na początku, którą pokazał ci na początku, nie mogła przetrwać. Ta iluzja nie mogła się utrzymać przez nie wiadomo jak długi okres czasu. To wymagałoby od narcyza znacznie większych zdolności, których nie posiada. To wymagałoby znacznie większych zdolności, znacznie większej siły. Osobowość, którą stworzył narcyz, jest zaprojektowana tak, by szybko pozyskać źródło zasilania. Dzieje się tak, ponieważ narcyz akurat czuje się gorzej lub akurat czuje się samotny. Paliwo poprzedniego źródła zasilania nie jest już takie energetyczne jak dawniej, a narcyz potrzebuje paliwa, nowego, świeżego paliwa. Maska, którą narcyz stworzył, jest zaprojektowana tak, by wywrzeć krótki, lecz potężny efekt na tobie. Dlatego właśnie, gdy poznajesz narcyza na początku, to czujesz się tak, jakby to było idealne, jakbyś miał tą wyjątkową więź, szczególne połączenie, jakbyś wygrał na loterii, jakbyś odnalazł bratnią duszę czy drugą połówkę. Jedynym powodem, dlaczego tak się czułeś, był fakt, że osobowość narcyza została zaprojektowana tak, by wywrzeć na tobie jak najlepszy, jak najsilniejszy efekt w możliwie jak najkrótszym okresie czasu. W tym krótkim okresie, na początku, przez kilka tygodni czy miesięcy, czasem nieco dłużej, narcyz odgrywał swoją rolę jak najlepiej. Działał na pełnych obrotach. Dawał z siebie wszystko. Wkrótce zaczęło to zanikać. Zaczęło się to wypalać. Narcyz przyjął szybki sposób działania, gdzie czas jest jego największą przewagą. Dynamika związków narcystycznych jest bardzo duża, szybka, nagła, a efekty są niczym fajerwerki, są wybuchowe. Na początku podziwiasz ich spektakl, a na koniec rozsadza cię od środka.
Maska jest tak zaprojektowana, by narcyz uzyskał to, co od ciebie potrzebuje, by dostał to, co chce, a to, co później, już go nie obchodzi, już go nie interesuje. Narcyz się wycofuje, znika, zastępuje cię kimś innym, zdradza, blokuje. Dzieje się tak, ponieważ narcyz wie, że jego fałszywa tożsamość nie jest oparta, nie jest zbudowana na solidnych podstawach, na solidnych fundamentach. Narcyz nie miał takich zdolności, jakie przedstawiał, że ma. Nie był tak silny, nie był tak wyjątkowy, za jakiego uchodził. Jest to wszystko ustawione tak, zaprojektowane tak, by cię zwieść na złą drogę, by cię zwabić, byś uwierzył w podstęp. Jest to zaprojektowane tak, by narcyz stosunkowo szybko dostał to, co chce, to, czego potrzebuje. Dlatego właśnie narcyz nie jest w stanie utrzymać zainteresowania, zaangażowania przez dłuższy okres czasu. Jego fałszywa osobowość nie została zaprojektowana tak, by przetrwać długo. Narcyz ma wiele masek, ma wiele osobowości. Nie ma za to własnej tożsamości. Nie wie, kim jest. Odgrywa tylko kogoś, kim nie jest. Staje się kimś innym dla kogoś innego. Staje się kimś innym w zależności od otoczenia, w zależności od sytuacji. Bez tych osobowości jest tylko pustka, jest tylko nierozwinięta, niewykształcona tożsamość, jest tylko kilkuletnie dziecko. Narcyz porzucił swoją prawdziwą tożsamość bardzo dawno temu.
Wiele osobowości jest stworzone, złożone z wielu cech, z różnej taktyki, strategii, które narcyz obserwował, analizował, studiował w filmach, serialach, książkach, a także u osób, które zna. Narcyz wierzy w to, że te cechy pomogą mu pozyskać paliwo, że pomogą mu pozyskać zasilanie. Narcyz jest drapieżnikiem, jest łowcą. W jego naturze leży to, by cię upolować, by cię zabezpieczyć jako źródło zasilania, tak by mógł wydobyć z ciebie wszystko, co najlepsze, wszystko, co potrzebuje. Jak już narcyz cię zdobędzie, to nie wie, jak cię utrzymać. Dzieje się tak, ponieważ narcyz jest zbudowany tak, by tylko cię upolować, zabezpieczyć i wykorzystać. Narcyz nie jest zbudowany tak, by utrzymać poziom zainteresowania. Nie jest zaprojektowany tak, by utrzymać poziom zaangażowania przez dłuższy okres czasu. Łowca, drapieżnik poluje na swoją zdobycz, na swoją ofiarę. Pożywia się tak, jak tego potrzebuje, tyle, ile potrzebuje, a resztki odrzuca. Właśnie w taki sposób operuje narcyz. Tak narcyz został zbudowany, tak narcyz został zaprojektowany i tak właśnie postępuje. Narcyz oszukuje cię, używa różnych manipulacji, używa podstępu, ponieważ to pomaga mu, to umożliwia mu przetrwanie. Narcyz nie jest żadną z tych osobowości. To tylko zbiór różnych cech. To tylko różne adaptacje, różne mechanizmy obronne, różne mechanizmy radzenia sobie, które są niezbędne dla przetrwania narcyza.
Narcyz musi cię wykorzystać, musi zabrać od ciebie to, co chce, musi dostać to, czego chce, by przetrwać. Narcyz nie jest zbudowany tak, nie jest zaprojektowany tak, by dawać, by budować, ponieważ to nie jest kluczowe dla jego przetrwania. Lwica użyje całej swojej siły, nawet podczas polowania na królika. Kazuki Nakashima. Umów się na konsultacje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.